Kiedyś na tych planecie było pokój, ale kiedyś, kiedy wrogowie atakują, musimy je bronić dla całego świata.
Nikt mnie nie powstrzyma. Wy i tak nie staniecie, bo ja zniszczę wszystko, co moja siostra stworzyła i cała ludzkość będzie w mroku. A czy my damy radę pokonać tą boginię złej Glitter Force?
Oczywiście, że tak. I tak zawsze dajemy radę, żebyśmy nie przegrali. Wszyscy, którzy mamy być nowymi bohaterami, trzeba walczyć u mojego boku. Ja mogę poprowadzić wszystko. Mogę ocalić ten świat, jeżeli pomożecie mi pokonać tą boginię złą Glitter Force. I mamy przez to przetrwać. Tak jak kiedyś Isildur i bogini, teraz my musimy strzec ten świat, żeby nikt i żaden zły nie zniszczył świata.